Tomku, te okulary, dokąd one z tobą pojechały? Pół świata zwiedziły. I po co?
Oj, totalnie. Zaczęło się wszystko od Antarktydy i faktycznie były na Antarktydzie.
No. Bez nich nie widziałbyś tego pięknego świata, tej krainy lodu, prawda?
Nie, mam wadę wzroku, a te okulary są z korekcją przede wszystkim, co jest no, cudowne, bo przez to, że tam jest mnóstwo lodu dookoła, słońce się odbija z każdej możliwej powierzchni.
Czasami oglądamy gdzieś tam w różnych naukowo-przyrodniczych programach zapartym tchem, ja przynajmniej tak mam, <laughs> ale wiesz, sobie siedzę pod kołderką z kubkiem gorącej herbaty i, i oglądam. A ty tego wszystkiego doświadczasz, widzisz, czujesz. Jak to jest? <laughs>
Na początku może się to wydawać niesamowite, bo to zwłaszcza jak ktoś jest pierwszy raz i widzi to.
Bo ty jesteś po raz który?
Dwa i pół roku spędziłem w Antarktyce i od dziesięciu lat jeszcze do Arktyki.
Tak.
Jak się widzi te małe, słodkie pingwinki, które wychodzą z wody, czy też wcześniej z jajek, no to aż serce się rusza.
Ale ty chyba wieloryby lubisz najbardziej.
Tak, wieloryby zdecydowanie. Udało nam się w tym roku też popływać bardzo blisko wielorybów. Spędziliśmy też w drodze powrotnej pod samym kontynentem Antarktydy dziesięć dni i przez te dziesięć dni od rana do nocy wieloryby pływały dookoła statku, więc można było wyjść na śniadanie, na herbatę i, i widzieć, jak one wyskakują.
Tak, a one ciągle były i towarzyszyły Wam.
Tak.
Sukcesywnie czytam to, co wrzucasz do social mediów i te Twoje opisy, one rzeczywiście są poruszające. Ja wiem, Ty mi mówiłeś, że to jest tak na szybko, kiedy masz troszkę czasu, ale one pozwalają wczuć się w tę sytuację. I także te trudne momenty, bo ich też nie brakuje, prawda?
Nie brakuje, tym bardziej, że jesteśmy totalnie odizolowani. Jest nas garstka osób, która jest zamknięta na takiej stacji polarnej, czy też czasem na statku, czy, czy w innej chatce i musimy ze sobą żyć, funkcjonować pomimo jakichś e, trudnych chwil, spięć.
A Ty jeszcze jesteś kierownikiem tej wyprawy, więc musisz to jakoś tam <laughs> układać.
Tak. Więc ja w ogóle jechałem z takim nastawieniem, że nie jestem zupą pomidorową, żeby każdy mnie lubił. Musiałem wymagać od moich pracowników.
I to jest wyprawa, która jest organizowana przez Polską Akademię Nauk, tak?
Tak, dokładniej przez Instytut Biochemii i Biofizyki. My, pracownicy tego instytutu, lecimy do Polskiej Stacji Antarktycznej imienia Henryka Arctowskiego, która znajduje się na Szetlandach Południowych.
Tak, słynnej.
Stacja położona jest na wyspie. To odległość ponad czternastu tysięcy kilometrów stąd z Polski i ponad tysiąc kilometrów od najbliższego cywilizowanego świata.
Wy tam prowadzicie badania, tak? Różnego rodzaju. I zwierzęta, i... No właśnie.
Lodowce i, i rzeki, tak. Jest prowadzony od wielu lat monitoring pingwinów. Sprawdzamy, ile tych pingwinów jest, czy się zmienia struktura życia w ciągu sezonu, czy zmienia się struktura gatunkowa. Teraz przenieśliśmy się też trochę na kormorany. Sprawdzamy, czy one wracają na zimę gdzieś, czy gniazdują w tych samych miejscach, gdzie latają na, na połów. Oprócz tego sprawdzamy oczywiście, jak szybko cofają się lodowce, jak zmienia się geofizyka wód powierzchniowych, wód gruntowych.
Czy też jest.
Czy to ocieplenie klimatu jest? Jest.
Jest, widać to gołym.
Pomimo tego, co nasi politycy mówią niektórzy.
Czasami w odległości dziesięciu dni jesteśmy w stanie zobaczyć, że te lodowce są mniejsze. Zresztą teraz, jak przyjechałem drugi raz w to samo miejsce, to czoło lodowca, które widziałem po raz ostatni półtora roku wcześniej, miało klif taki trzymetrowy.
Mhm.
Teraz jest tam takie delikatne podejście jak dla wózka inwalidzkiego.
I też jest tak, że czasami to miejsce Was trochę przerasta, prawda? Czytałam kiedyś opis taki, jak chcieliście wejść na jeden lodowiec i po dojściu tam na miejsce życie pokazało, że nie, nie tym razem.
Pogoda jest bardzo zmienna i, i tak jak u nas są alerty R C B i jesteśmy ostrzegani, u nas mówię tu w Polsce, że wieje osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, proszę nie wychodzić z domu, bo jest niebezpiecznie. Tam pracuje się przy stu, stu dwudziestu kilometrach na, na godzinę wietrze.
Czasami jesteś cały zasypany na tych zdjęciach.
Nie widać nic, jak złapie nas taka zmiana pogody na lodowcu, totalnie jesteśmy odcięci od świata, od tego, co nas otacza, bo nie widzimy nic, absolutnie nic, więc zamykamy oczy, śpiewamy religijne piosenki i naprzód.
A propos tej religijnej piosenki, bo przy stacji Arctowskiego jest ta słynna latarnia, prawda? Tak. I tam trochę można pomyśleć o filozofii życia.
Można. Tam bardzo dużo jest pamiątek zawieszonych po osobach, które były na stacji, ale są też pamiątki, które są powieszone upamiętniające osoby, które zmarły, czy na stacji, czy były związane też ze stacją. Jest tam kapliczka, więc jak ktoś jest wierzący, też ma miejsce, żeby się pomodlić, ale jest to takie miejsce symboliczne, gdzie można iść, to jest niedaleko stacji, więc można usiąść sobie na kamieniach i, i się za...
Zamyślić trochę nad swoim życiem i w ogóle.
zamyślić, tak, zatopić w swoim rozumie.
Mhm. Rozmawiamy o takich rzeczach, które możemy sobie wyobrazić, ale chyba najtrudniej zrozumieć, jak wygląda taki jeden dzień na stacji.
Chyba nie ma dwóch takich samych dni. Każdy dzień przynosi nam coś, coś nowego, a to
Dobrze, ale ja chciałam zapytać o takie, wiesz, konkrety, praktycznie, jak to wygląda. No tam gotujecie sobie, zdarzają się choroby przecież.
najłatwiej będzie to zobrazować na przestrzeni zimy, bo tam zostajemy w ósemkę. Odjeżdża mnóstwo ludzi, nie ma kucharza. Sami jesteśmy sobie sterami i dzień wygląda tak, że codziennie jedna osoba ma dyżur.
Sterami.
Codziennie ta osoba musi przygotować śniadanie, obiad dla pozostałej reszty osób.
Aha. A jedzenie skąd bierzecie? Dowożą wam tam jakoś, czy...
Jedzenie jest przywożone raz do roku. Najczęściej przyjeżdża z Polski, bądź też są zapasy w Punta Arenas czy też w Kapsztadzie dorzucane do, do kontenera. No i na podstawie tej jednej wysyłki my musimy przeżyć sobie cały rok.
Mhm.
Aczkolwiek tego jedzenia jest bardzo dużo, jest bardzo urozmaicone, różnorodne, nieprzetworzone bardzo często, więc fantazja może nas ponieść. I to jest od sushi, przez tradycyjne polskie jedzenie, przez jakieś chińskie pierożki, przez pizzę, burgery.
pyzy.
Okej, czyli smakujecie kuchni całego świata.
Tak, dokładnie, bo jest czas na to. Jest mhm. czas, miejsce i są też wszystkie potrzebne nam narzędzia tuż za ścianą w magazynach.
Czyli tu się uspokoiłam, z jedzeniem jest okej.
Tak, jest bardzo dobrze. Trzeba nawet się pilnować, żeby nie ulać się.
Może i chciałabym sobie pojechać na taką stację, chociaż może ja niekoniecznie jestem zmarzluchem, ale co już ustaliliśmy kiedyś.
Tak, to prawda.
E, <laughs> tak, natomiast jakie trzeba mieć predyspozycje? Jak, jak wygląda kwalifikacja na taką wyprawę?
Przede wszystkim trzeba się wpisać, tak mi się wydaje, w kanon grupy, która jest budowana na podstawie jakichś kilku mocnych punktów i tymi punktami są już osoby z doświadczeniem.
Mhm. Czyli doświadczenie, no i pewnie też wykształcenie jakieś yy, ku temu.
Tak, no mamy na stacji zapotrzebowanie na energetyków, mechaników, informatyków, lekarzy. To są takie najbardziej podstawowe i określone zawody, więc żeby być jednym z tych osób, no trzeba mieć wykształcenie właśnie takie bardzo techniczne, kierunkowe.
Mhm.
Oprócz tego są osoby, które pracują w sektorze monitoringowym, czyli to są osoby, od których wymaga się posiadania certyfikatu licencji obrączkarskiej, że można było łapać zwierzęta i zakładać obrączki.
Aha.
To są osoby, które powinny pracować ze zwierzętami, to są osoby, które powinny mieć doświadczenie w pilotowaniu dronów, w robieniu map na przykład, czy też osoby, które pływają na motorówkach. I też z takim rozszerzonym doświadczeniem szukamy osób.
Mhm.
Oczywiście oprócz tych podstawowych umiejętności każdy musi mieć taki zakres rozszerzony, umiejętność nauki innych rzeczy dość, w dość szybkim tempie, żeby móc sobie pomagać i, i czasami też zastąpić tą osobę, bo nie zawsze jest tak, że na stacji mamy energetyka, bo sobie pójdzie w teren albo będzie pomagał przy innym projekcie, a padnie nam agregat.
Mhm.
I ktoś na tej stacji musi być też gotowy, żeby naprawić agregat, czy wiedzieć, jak zadziałać w przypadku jakiejś innej awarii.
Mhm. Mhm.
Więc najważniejsze jest tak.
To samo jest z lekarzem, też pewnie nie zawsze jest, a jednak trzeba tej udzielić pomocy.
Są osoby, które mają kursy K P P przed wyjazdem. My szkolimy się kilka razy w miesiącu, organizujemy sobie na miejscu takie szkolenia z pierwszej pomocy. Uczyliśmy się też opatrywać rany, tak powiedzmy bardziej miejscowo, polowo. Uczyliśmy się szyć te rany, uczyliśmy się znieczulać, zakładać wenflony, więc taka nauka, której tak na dobrą sprawę na takiej pierwszej pomocy po zwykłej, zwykłym kursie w Polsce nie, nie otrzymamy.
Tam jest ku temu możliwość, jest materiał, ale jest to też potrzebne. W razie właśnie, gdyby coś się stało lekarzowi, czy
A wiesz, ja tak wracam jeszcze do tej kwestii psychologicznej, bo w zamknięciu być przez tak długi okres czasu, czy jest tak, że na przykład, wiesz, no nie wiem, w połowie stwierdzimy, no nie, no nie daję rady po prostu, co teraz?
w połowie to już jest trochę za późno.
Mhm.
Jeśli ktoś nie daje rady i wie o tym i to jest okej też dla tej osoby, no to lepiej, żeby się określić w trakcie jeszcze tego sezonu letniego, no bo ma opcję wrócić.
Aha.
Jeśli nie, to na czas zimowy powrotu nie ma. Jest bardzo, bardzo trudno, żeby to zorganizować, bo pogoda jest najczęściej fatalna.
Mhm.
Statki nie pływają, bo nie mają tam żadnego celu. Lód dookoła wyspy się już pojawia.
Zupełne odcięcie od cywilizacji.
Tak, samoloty, które czasami przylatują na lotnisko na wyspie, są to tylko samoloty wojskowe, w których też trudno jest wrócić. Oczywiście w przypadku zagrożenia życia czy bardzo dużej konieczności powrotu, no to jest do, do zrobienia, ale nie jest to bardzo łatwe i nie jest to bardzo tanie.
Mhm. A miałeś takie zdarzenia, że na przykład ktoś stwierdził, że no jednak to nie jego miejsce?
Mieliśmy takie zdarzenie, że, że musieliśmy wysłać osoby wcześniej yy, ze stacji, bo nie nadążały za, yy, za grupą, nie nadążały za tym całym pędem życia stacyjnym, yy, ale było to w trakcie lata. W trakcie zimy spotkałem się z, z takim wycofaniem kogoś na, na moich wyprawach.
Ale są takie kryzysy?
Czerwiec, lipiec to jest moment, kiedy my wszyscy wiedzą, że będzie ten kryzys, bo to jest moment tak zwanej trzeciej ćwiartki.
Aha.
Od początku, kiedy przyjedziemy na wyprawie, mamy taki etap ekscytacji. Wszystko jest dla nas nowe, fajne, jesteśmy zaangażowani, nieważne, że jest dużo pracy, bo się cieszymy, cieszymy się terenem, cieszymy się stacją, cieszymy się ludźmi. Później jesteśmy w tym etapie już takiego delikatnego wypalenia, przyzwyczajenia, już robimy się coraz bardziej zmęczeni.
Przyzwyczajenia.
I ta trzecia ćwiartka przypada na zaraz po połowie tego pobytu i nasz mózg tak na dobrą sprawę wtedy dopiero dostaje informację, że kurczę, już spędziliśmy tutaj pół roku, tyle się działo, to jest dużo czasu, yy, straciliśmy dużo siły, energii i jeszcze drugie tyle musimy tu spędzić, zanim wrócimy do domu.
Mhm.
No i to jest ten etap, kiedy przychodzą różne kryzysy. Nie ma takiej interakcji.
A powinniście imprezować <laughs> wtedy razem.
Powinniśmy imprezować.
<laughs>
Imprezy też się zdarzają bardzo często. Mieliśmy też taką imprezę pool party, można to tak nazwać. To już był okres zimy. Ja wpadłem na pomysł, że chcę mieć basen.
I tu będzie taka anegdotka, że skoro byłem kierownikiem, to mogłem sobie na to pozwolić i mogłem go chcieć, więc go zrobiłem. Zorganizowałem taką tratwę ratunkową, która latem wystrzeliła w potrzebie. Odciąłem od niej niepotrzebne elementy. Przed samą stację przyniosłem styropian, zaizolowałem od śniegu, położyłem na to tratwę i nalałem tam półtora tysiąca litrów gorącej wody. No i później przez kilka godzin mogliśmy cieszyć się ciepłą wodą, bo ona dość szybko...
A wokół lód.
Wokół był lód, tak, czasem jakiś pingwin przeszedł, fale, ocean i zerwał się wiatr, wichura i właściwie wychodziliśmy z zamarzniętymi włosami z powrotem.
O nie, no to co ty opowiadasz jest szalone. Basen wam porwał.
Więc imprezy są często. Polska stacja w ogóle słynie z najlepszych imprez, z najlepszego jedzenia, z najlepszych imprez.
Tak? Czyli Polacy potrafią się odnaleźć w różnych sytuacjach.
Tak, zdecydowanie.
Mhm, mhm. A jeszcze właśnie o to zimno muszę zapytać, bo to mnie trochę przeraża. <laughs> Czasami naprawdę, jak widzę na tych zdjęciach, no jest, ledwo się tam trzymacie na nogach, taki wiatr, cali zamarznięci. Jak to można znieść?
Trzeba się dobrze ubrać, ciepło.
No dobrze, ale są miejsca odkryte jednak.
Tak, ostatnio nabawiłem się y, odmrożeń na policzku, aczkolwiek nie w Antarktyce, tylko w, Ar- w Arktyce, y, na skuterach. Ale no nie jest tam tak bardzo zimno. Nie możemy aż tak przesadzać.
Tak?
To nie jest biegun południowy. Tam jest minus dwadzieścia, minus dwadzieścia trzy stopnie. Co prawda jak wieje, no to ta temperatura spada do minus czterdziestu, pięćdziesięciu, ale to jest tak kilka dni w roku.
No to odczuwalna jest jeszcze niższa.
Człowiek się przyzwyczaja do tej temperatury.
Mhm. Tak, na pewno do warunków się przyzwyczajamy, ale...
Trzeba się smarować na pewno, trzeba uważać na, na te odkryte elementy. Trzeba mieć okulary. To bez okularów przeciwsłonecznych to, to nie ma co w ogóle wychodzić ze stacji, zwłaszcza jak świeci słońce.
Mhm.
Więc no tak, jak się uważa, no to człowiek jest w stanie to, to przetrwać, nie?
Mhm, mhm.
My nie śpimy też w namiotach. Mamy budynek ogrzewany. Jak jest twarz cała zamarznięta, wejdzie się do takich dwudziestu stopni, no to chwila, moment i, i to wszystko odmarza, nie? Ważne jest to, żeby nie odrywać tego lodu z twarzy.
Zapytałam Cię, gdzie jest Twoje miejsce w tej chwili. I Ty tak mówisz na rozdrożu. Ni tu, ni tam.
Mam swój pokój tam, mam swój pokój tu. Stamtąd wszystkie rzeczy zabrałem. Są gdzieś, nie wiem, gdzie, pod Afryką pewnie płyną już do Polski, ale niedługo będą tam wracać, bo najprawdopodobniej w listopadzie wracam do, do stacji. Może to będzie luty, jeszcze nie wiemy dokładnie kiedy. I trudno jest się tak odnaleźć w pełni szczęścia tu w Polsce, zwłaszcza jak są brzydsze dni, nie ma jakiegoś planu na, na ten czas, żeby robić.
Budzisz się, a tu żadnego pingwina wokół.
Dokładnie, żadnej góry lodowej, nie można iść na lodowiec, tego, tego bardzo bra- brakuje, a, a tam to jest.
No właśnie. O, to straszne. Tak? Te, to, te wyprawy na lodowiec, tak? Są takie najbardziej ekscytujące?
Tak, to i, i góry lodowe. Góry lodowe to jest mój, mój top, bo jak przypływa taka masa lodu, pod którą, pod tafli wody, gdzie nie, w sensie, która skrywa pod taflą wody no, ogromną masę lodu, nie wiadomo co tam jest, no buduje to dużą adrenalinę. I im się jest bliżej tej góry lodowej, tym endorfiny szybują w górę, jeszcze więcej jest tej adrenaliny i to tak jakoś się fajnie uzupełnia. Podobnie jest też z chodzeniem po lodowcu. No też nie mamy pewności, czy pod nami nie ma szczeliny, czy ktoś nie wpadnie, czy my nie wpadniemy, czy nie będzie trzeba się ratować, czy ten lodowiec się nie zapadnie.
Tak, tak. A to, to miałam takie przeżycie, że weszłam na lodowiec, gdzie była właśnie taka wielka dziura pod spodem i dopiero osoby, które były po drugiej stronie to zauważyły.
Widziały.
Tak, i ja mówię, co się dzieje, a one mi tam kiwają. No ale nie było możliwości, żeby nie skosztować właśnie tej adrenaliny, o której mówisz.
No mieliśmy taką sytuację, że jechaliśmy robić liczenia słoni morskich bodajże i pojechaliśmy skuterami śnieżnymi przez kopułę lodową i jechaliśmy na moją pamięć. Miałem G P S a i wiedziałem, miałem podkład mapy, wiedziałem, gdzie my jesteśmy, wiedziałem, gdzie powinniśmy jechać, ale tak dokładnie po tym roku nie pamiętałem konkretnej ścieżki. Znaleźliśmy się w miejscu na górze szczeliny, gdzie przejechaliśmy most śnieżny. Ja przejechałem pierwszym skuterem, on się zapadł i obok przejechał drugi skuter, też się zapadł, a przed nami była rozpadlina czterdziestometrowa. I stanęliśmy w beznadziejnej pogodzie pośrodku dwóch szczelin.
O, cudownie.
No i właściwie nie wiadomo, co było robić. Czy usiąść, płakać?
No, ale co w końcu zrobiliście?
Zamknęliśmy oczy i pojechaliśmy dalej. <laughs> Przez szczeli, przez ten sam most śnieżny, tylko kawałek dalej, modląc się, modląc się, żeby ten śnieg się nie zarwał.
To cieszę się, że rozmawiam z tobą.
No i udało się. Zarwał się, ale dopiero jak przejechaliśmy.
Nie, no jesteście szaleni.
Tam była dziesięciocentymetrowa warstwa śniegu, więc tyle nie jest w stanie utrzymać skutera. No i dziesięć metrów w dół było.
To życzę jednak trochę innych emocji, jak tam pojedziesz. <laughs> Bardziej pozytywnych.
Nie.
Takich historii nie chcę słyszeć. Ale umawiamy się, jak wrócisz.
Tak.
A na razie odsyłamy na stronę.
Na Instagramie.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.